Dzień dobry Państwu, Kancelaria A.N.A Andrzej Paluszek. E-Sąd w Lublinie, który tak naprawdę, jak się mówi, sądem nie jest. Dlaczego? Ponieważ e-sąd w Lublinie nie bada merytorycznie spraw i materiału dowodowego, tak jak sąd rejonowy czy okręgowy. Proszę o tym pamiętać. E-sąd jest taką swoistą maszynką do robienia nakazów zapłaty, tak? My twierdzimy, że ktoś nam coś jest winny, wysyłamy tam i wychodzi elektroniczny nakaz zapłaty, który idzie do danego rzekomego dłużnika. W tym momencie ten dłużnik ma 14 dni, żeby na ten nakaz odpowiedzieć. Jeżeli nie odpowie, i tu jest pułapka, lub nie odbierze korespondencji, ten wyrok się uprawomacnia i wtedy wierzyciel ma już otwartą drogę do tytułu wykonawczego i do oddania sprawy pod komornika. Wiecie Państwo, ile spraw wpada do e-sądu w ciągu roku? Średnio jest to 1 milion do 2 milionów rocznie. W zeszłym roku, w roku 2023, 2 miliony 200 tysięcy. Do jednego e-sądu w Lublinie. Proszę mi powiedzieć na logikę. Kto to weryfikowałby? Co tam jest napisane? Tym bardziej, że aby wysłać taką wierzytelność do e-sądu i uzyskać taki elektroniczny nakaz zapłaty, wystarczy tylko uzasadnić i podać, nie dołączyć, podać materiał dowodowy, jakim niby dysponujemy. Jeżeli odpiszemy na to sprzeciwem, na co mamy 14 dni kalendarzowych, nie roboczych, pamiętajcie, to w tym momencie nasza droga się zaczyna, ewentualnie może i kończy. Dlaczego? Bo wierzyciel po sprzeciwie będzie na pewno chciał, a wnieść sprawę do sądu rejonowego, a ma na to 3 miesiące, aby nie ponosić dalszych kosztów, tak? I w tym momencie sąd nie bada tego, co tam my wpiszemy. Więc dlaczego to uzasadnienie jest tak ważne? Ponieważ ma ona za zadanie nie tylko umorzyć postępowanie w e-sądzie, ale też zniechęcić wierzyciela do wystąpienia do sądu rejonowego, tak? Jeżeli on będzie wiedział w opisie, co my mu zarzucamy, porówna to z tym, co ma i może w ogóle nie zdecydować się dołączyć pozwu do sądu rejonowego. I w tym momencie mamy święty spokój. Bo jeżeli odpiszemy krótkie, nie zgadzam się albo zgłaszam sprzeciw, jak to niektórzy radzą, i wyślemy, to 100% sąd rejonowy. A wtedy się wyłożymy. Bo on powie, taki wierzyciel, aha, to on się nie będzie bronił, ma jakąś tam wiedzę, ktoś mu powiedział, napisz sprzeciw, jakoś to będzie. I w związku z tym On tak zrobił, czyli dla nas, jak pójdziemy do rejonowego, to będzie banał. To będzie banał. Nie spodziewamy się żadnych sensownych odpowiedzi na pozew, merytorycznego uzasadnienia, a może nawet w ogóle odpowiedzi nie będzie. Tak? Ale jeżeli my opiszemy całą sprawę, co zarzucamy, to on zanim poda was do sądu rejonowego, z pewnością skonfrontuje to z tym, co ma. I wtedy rozpocznie się kalkulacja. Warto? Nie warto. A może kij z tym i sprzedamy. A może sobie odpuścimy, wpiszemy sobie to w straty. Więc to od was zależy, czy wierzyciel postąpi tak, czy tak. Pamiętajcie, macie 14 dni na odpowiedź. Jeżeli macie problem z odpisaniem, nie macie doświadczenia, nie wiecie, co tam napisać, żeby tego wierzyciela zniechęcić, serdecznie zapraszam, napiszcie do kancelarii, my wam w tym pomożemy. Kancelaria A.N.A Andrzej Paluszek.